Miejsca pracy zależą od rozwoju przedsiębiorczości. W Koninie działa około osiem tysięcy osiemset podmiotów gospodarczych, z czego pięć tysięcy trzysta prowadzonych jest przez osoby indywidualne. trzydzieści siedem procent koninian pracuje w przemyśle, a aż sześćdziesiąt trzy procent w różnego rodzaju usługach. Wskaźnik przedsiębiorczości w Koninie należy jednak do najniższych w Wielkopolsce. Dlatego dla rynku pracy najważniejsze jest pobudzenie przedsiębiorczości i wzmocnienie istniejących firm. Pieniądze europejskie pojawiły się w odpowiednim momencie. W Sejmie procedowaliśmy ostatnio ustawę rozwojową, która umożliwi absorpcję osiemdziesięciu trzech i pół miliarda euro wynegocjowanych przez rząd Donalda Tuska na dwa tysiące czternasty dwadzieścia. Te pieniądze trafią, gdyż będzie zawarta umowa partnerstwa między Polską a Unią Europejską. Trafią do Polski, także trafią tu, do Konina, z programów krajowych i z wartego dwa i pół miliarda euro Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego. A żeby jednak tak się stało, samorządy konińskie powinny zawrzeć inną umowę partnerstwa między samorządem a przedsiębiorcami. Po to, żebyśmy odpowiedzieli sobie na pytanie, jak zwiększyć przedsiębiorczość, a co za tym idzie miejsca pracy i jak umiejętnie sięgnąć po europejskie pieniądze. Jan Urbański, radny miasta Konina.
Zgodnie z programami europejskimi musimy utworzyć w Koninie Centrum Obsługi Biznesu. Centrum zajmie się między innymi tworzeniem inkubatorów przedsiębiorczości, tworzeniem polityki klastrowej w Koninie oraz szkoleniem młodzieży, czyli przyszłych przedsiębiorców.
Wielkopolski Regionalny Program Operacyjny w osi priorytetowej Innowacyjna i konkurencyjna gospodarka przeznacza niebagatelną kwotę pięciuset milionów euro na pobudzenie przedsiębiorczości. Tu znajdą się inkubatory przedsiębiorczości, klastry regionalne, współpraca między przedsiębiorcami, ale także będą środki na energię, na środowisko czy społeczeństwo komunikacyjne. Z drugiej strony pojawi się sto dwadzieścia milionów dodatkowych pieniędzy na przeciwdziałanie bezrobociu, czterdzieści jeden milionów euro na założenie własnych firm i sześćdziesiąt dziewięć milionów euro na podniesienie kwalifikacji zawodowych pracowników. Agencja Rozwoju Regionalnego, prezes Krzysztof Gubański.
Proszę Państwa, działamy w wielu obszarach. Wspieramy przedsiębiorczość w różnych dziedzinach, ale myślę, że najważniejsze to jest wspieranie dotacyjne. W ostatnich dwóch latach wsparliśmy czterysta czterdzieści sześć podmiotów na kwotę około dwudziestu milionów złotych. Około czterdziestu ośmiu tysięcy na jednego beneficjenta ostatecznego. Drugą pozycją to jest wsparcie pożyczkami głównie z programu Jeremie. sto dwadzieścia pięć podmiotów na kwotę dziesięć milionów trzysta tysięcy złotych uzyskało u nas pożyczki.
I kolejną pozycją, którą możemy się pochwalić, to jest wsparcie doradcze i informacyjne łącznie dla około czterech tysięcy podmiotów.
Tryb konkursowy zawsze budzi niepewność. Zdobędziemy środki, czy też ich nie zdobędziemy. Dlatego wspólnie z samorządowcami konińskimi i panią starostą Małgorzatą Waszak, Markiem Woźniakiem, marszałkiem województwa wielkopolskiego, prowadziliśmy intensywny dialog. Co zrobić, ażeby region koniński miał zagwarantowane pieniądze. I tak powstała koperta finansowa O S I, Obszarów Strategicznej Interwencji, o wartości trzydziestu milionów euro. To są pieniądze, które w najbliższej perspektywie będą dla nas gwarantowane, a oprócz tego są dostępne wszystkie inne pieniądze w głównym rozdaniu Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego.